Wiosna, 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 ach to ty, można byłoby powiedzieć. osiemnastego marca dwudziestego piątego roku, Przylasek Rusiecki. I mamy pierwsze smardzowate grzybki. A jakie? Już wam pokazuję. Oto i one, napas-, naparstniczka czeska. Grzybek pod częściową ochroną w Polsce. Niestety ciągle go zbierać nie można. Nie jest wyjęty spod ochrony terenowo, tak jak niektóre, niektóre smardzowate, tak jak na przykład smardz stożkowaty, gdzie można zbierać go na działkach. Naparstniczki czeskiej niestety nie wolno zbierać nigdzie w Polsce. No niestety takie mamy prawo. Ktoś chce spróbować tego grzybka, to najlepiej udać się na południowo, za południową granicę Czechy, Słowacja i tam tego grzybka pozyskiwać. Naparstniczka czeska, sezon dwudzie-, roku dwudziestego piątego można uznać za otwarty. Sezon oczywiście do fotografowania, do nagrywania, do pokazywania i cieszenia oka. Subskrybuj, komentuj, lajkuj, udostępniaj. Do zobaczenia gdzieś na trasie. Cześć!